Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj będziemy rozmawiać o moich śmieciach. Żartuję, żartuję, nie są to do końca śmieci, chociaż trochę są. Będzie to denko kosmetyczne, wszystkie produkty, które zużyłam w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach, właściwie od ostatniego filmu tego typu na moim kanale. Wiem, że te filmy nie są aż tak popularne, jak były kiedyś, ale ja wciąż uwielbiam je oglądać, wciąż uwielbiam je nagrywać, ponieważ, tak jak zawsze to powtarzam, uważam, że jeżeli ktoś zużył produkt do końca, to naprawdę jest w stanie dużo o nim opowiedzieć, wydać taką końcową, ostateczną opinię, ponieważ jeżeli zużyjemy całe opakowanie do końca, to wtedy tak naprawdę widzimy i pozytywne efekty działania na naszej skórze, jeżeli to jest na przykład produkt do pielęgnacji twarzy, czy to do włosów, także ja Denka dalej będę kręcić, a poza tym sama też lubię je oglądać na innych kanałach, więc czemu nie? Zacznę może od pielęgnacji włosów i od linii, którą uwielbiam. To jest jedna z moich ulubionych linii do pielęgnacji włosów. Te produkty pojawiły się też u mnie w ulubieńcach zeszłego roku. Jest to Oblepika Siberica, Natura Siberica, różnie to nazywają. Odżywka z efektem laminowania, wspaniała odżywka do włosów. Ja z tej linii używam i odżywki, i szamponu. Nie są to produkty, których używam po każdym umyciu, ponieważ ten efekt laminowania utrzymuje się przez kilka następnych użyć i nie trzeba ich używać za każdym razem. Poza tym są to produkty dość obciążające, takie dociążające. Jest to produkt z aminokwasami, z rokitnikiem, z olejem arganowym, z olejem lnianym. Wspaniały, bogaty skład. To są takie produkty proteinowo-emolientowe, bardzo mocno emolientowe, ponieważ tutaj tych olejów jest dużo. Są to produkty, które ja bardzo oszczędzam, ponieważ ja niestety tej marki nie mogę znaleźć tutaj w Malezji. Zawsze jak ktoś do mnie przyjeżdża, odwiedza mnie z Polski. Ten efekt laminowania polega na tym, że włosy zostają otoczoną taką lekką, niewidoczną warstwą, przez to są niesamowicie wygładzone, miękkie, mniej się puszą, więc przy moich wysokoporowatych włosach to jest marzenie. I dodatkowo też z Oblepika Siberica zużyłam maskę. Maska do włosów suchych i normalnych, która zatrzymuje nawilżenie w skórze, sprawia, że włosy są mocniejsze i bardziej miękkie i ułatwia rozczesywanie. To jest produkt też z tych bardziej bogatych. Ja ją używałam mniej więcej raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie, ponieważ też mam inne produkty. Tutaj już nie ma tego laminowania, to nie jest ta seria, ale wciąż jest ten efekt dociążenia, bogatego odżywienia, nawilżenia włosów. Są to produkty ciężkie, ale jeżeli Wasze włosy są w stanie to znieść, to naprawdę będą zachwycone. Zużyłam jeszcze taką małą maskę w wersji travel z firmy Christophe Robin i to jest regenerująca maska, bardzo bogata, ale bezsilikonowa. To jest firma wspaniała, wspaniała do pielęgnacji włosów, niestety dosyć droga, ale naprawdę mają Kosmetyki do pielęgnacji włosów, które przepięknie pachną, świetnie włosy regenerują. Mają wspaniałą linię do skalpu, w tym taki wspaniały, doczyszczający peeling do skóry głowy. Ta maska to jest taka maska typowo regenerująca, przepięknie włosy wygładza, one naprawdę były odżywione. Ona wystarczyła mi na chyba 3 użycia, więc oczywiście nie mogę powiedzieć, jak sprawdziłaby się długofalowo, ale daje to takie natychmiastowe uczucie wygładzenia włosa, pomimo tego, że jest bez silikonów. Niestety jest bardzo, bardzo droga. Minusem jest bardzo wysoka cena, ale jeżeli lubicie luksusowe produkty do pielęgnacji włosów, to czemu nie? I jeżeli chodzi o włosy, to mam Wam jeszcze do pokazania suche szampony. Ja suchego szamponu nie używam codziennie, nie jest to produkt w mojej pielęgnacji czy to stylizacji włosów, który jest na co dzień, a wiem, że w przypadku wielu osób tak jest, więc chcę to zaznaczyć. Produkt, który jest klasykiem, który jest bardzo dobry, jest prawidłowy, nie robi jakichś cudów, czasem zostawia trochę białe ślady, ale robi to, co ma robić, czyli odświeża włosy, sprawia, że one wyglądają jak umyte. I to jest oczywiście szampon Batiste. Ja tutaj mam akurat w wersji fresh. Moja ulubiona to ta żółta, taka kokosowa, tropical chyba się nazywa. No tak jak mówię, to jest produkt naprawdę prawidłowy, doczyszcza włosy, one są świeże, one są uniesione od nasady, odbite. Minusem jest trochę to bielenie, ale ja i tak do niego regularnie wracam. I drugą linią suchych szamponów, do której często wracam i bardzo jestem zwykle z niej zadowolona, jest to też linia tania, którą można dostać chociażby w Rossmannie. Jest to linia suchych szamponów z marki Collab. To jest linia stworzona przez popularną w Wielkiej Brytanii youtuberkę, blogerkę Ruth Crilly. I do tej pory którykolwiek suchy szampon, który bym wybrała z tej linii, sprawdzał mi się fantastycznie. Oni mają jeszcze lepsze zapachy niż Batiste. Wspaniale doczyszczają włosy i mam wrażenie, że mniej bielą. Ale słuchajcie, trafiłam na bubla i to jest Dry Shampoo Original Fragrance Amazing Oil Absorption Without White Residue. I od razu się przyznam, że trochę jest to moja wina, ponieważ nie sprawdziłam zupełnie opinii na jego temat, a jeżeli go wpiszecie w Google, to wyskoczą na jego temat negatywne opinie. Dużo osób go nie lubi, nie sprawdził się w przypadku wielu osób. To jest produkt, który ma nie zostawiać białych śladów na włosach i faktycznie tego nie robi. Mnie też przyciągnęło do niego jego opakowanie, bo jest takie fajne, różowo-czarne, bardzo klasyczne. Ale słuchajcie, co z tego, że nie zostawia białych śladów na włosach, jeżeli on tych włosów zupełnie nie odświeża. Dodatkowo on ma jeszcze te włosy nabłyszczać i on to robi, słuchajcie. I przez to nie dość, że one nie są odświeżone, to sebum nie jest zebrane z włosów, to jeszcze dodatkowo zostają pokryte taką nabłyszczającą warstwą, więc słuchajcie, macie na włosach już totalny tłuszcz. No niestety to się nie sprawdza, bo on po prostu nie spełnia swojej podstawowej funkcji. Te włosy zupełnie nie są odświeżone, są jeszcze bardziej przyklapnięte.
Bardzo ładny zapach, nie ma białych śladów, no ale jeżeli suchy szampon nie odświeża włosów, no to dla mnie to jest totalny, totalny bubel, nie widzę w nim żadnego zastosowania. Ale tak jak mówię, wszystkie pozostałe, które używałam z tej linii, zawsze świetnie mi się sprawdzały i na pewno nie zrażę się i wciąż będę je kupować, tylko będę trochę bardziej ostrożna i być może wybierać te, które zostaną mi polecone przez inne osoby bądź inne youtuberko, blogerki. Przejdę szybko przez makijaż, ponieważ mam tylko 3 produkty. Pierwszy to podkład Wet n Wild Photo Focus Foundation. Podkład, który pojawił się w moim filmie o top bodajże 3 podkładach drogeryjnych. Wspaniały, wspaniały produkt. Nic tak przepięknie nie wygląda na zdjęciach, na filmach, w oświetleniu naturalnym, w oświetleniu z flashem, jak ten produkt, zwłaszcza jeżeli mówimy o produktach w niskiej cenie. Wet n Wild, z tego co wiem, w Polsce można dostać w drogerii Natura. Ja najbardziej lubię odcień Soft Beige, mam też Classic Beige i idealnie na mojej skórze wygląda połączenie tych dwóch odcieni ze sobą, ale ja zwykle jestem zbyt leniwa, żeby to robić i najczęściej używam po prostu Soft Beige samodzielnie. Jest to produkt cruelty free, przetestowany, sprawdzony przy 7 różnych warunkach oświetleniowych, w tym, tak jak mówiłam, w świetle naturalnym, w świetle sztucznym, z flaszem, bez flasza i w każdym z tych warunków ma wyglądać przepięknie i ja to potwierdzam. Rozsmarowuje się na twarzy jak masełko, bez względu na to, czy nałożycie go pędzlem czy gąbką. Automatycznie wtapia się w skórę i zostawia przepiękną taką satynową, wygładzoną powłokę. Nie jest to efekt ani rozświetlony, nie ma tu żadnych drobinek, ale nie jest to stuprocentowy mat. Można ten efekt manipulować w zależności od tego, czy pod niego nałożycie na przykład bazę rozświetlającą, czy na przykład później przypudrujecie go jeszcze dodatkowo, jeżeli wolicie mat. Ja mam jeszcze drugie opakowanie tego Soft Beige, mam jeszcze Classic Beige, więc cały czas ich używam, ale na pewno jak mi się skończą, to kupię kolejne opakowanie, ponieważ jest to taki produkt, do którego naprawdę uwielbiam wracać. Zużyłam też korektor Catrice Liquid Camouflage High Coverage Concealer, produkt, który jak się pojawił, zrobił ogromną furorę na YouTubie i wiem, rozumiem jego fenomen. Ja mam go w odcieniu 005 Light Neutral, ale w swojej przygodzie z tym produktem miałam różne odcienie i ja rozumiem, za co wiele osób go lubi, ponieważ on faktycznie daje taki ładny efekt wygładzenia pod oczami i dobre krycie. Niestety u mnie w przypadku dłuższego stosowania, po dłuższym użytkowaniu, zauważyłam, że jest to produkt dla mnie zbyt suchy, zbyt wysuszający. Moja strefa pod oczami nie wyglądała po nim dobrze, zarówno jeżeli chodzi o kondycję skóry, jak i to, jak się zachowywał w ciągu dnia, ponieważ on Troszkę mi się pod oczami ciastkowił i po prostu był taki suchy. Ja lubię mocne krycie pod oczami, zwłaszcza że mam dość spore cienie, ale wciąż bardzo sobie cenię takie kremowe, komfortowe konsystencje i ten produkt po prostu był dla mnie za suchy. Ale jeżeli nie macie takich kłopotów pod oczami, jeżeli Wasza strefa pod oczami jest młoda, piękna, gładka, nie przesusza się, nie macie żadnych linii i nie przeszkadza Wam takie uczucie ciężkości pod oczami, no to myślę, że będziecie z tego produktu zadowolone. Ja, tak jak mówię, wolałabym coś lżejszego. I zużyłam też miniaturę maskary Marc Jacobs Velvet Noir Major Volume Mascara w odcieniu czarnym. To jest maskara, którą kiedyś wiele lat temu miałam w pełnym opakowaniu i teraz przy jakichś zakupach dostałam taką miniaturę. Jest to bardzo dobra maskara, maskara pogrubiająca, ale w taki sposób niesklejający, nie robiący pajęczych nóżek, bardziej dająca taki efekt zagęszczonych rzęs, ich po prostu wydaje się więcej. Natomiast nie jest to jakiś efekt sztucznych, spektakularnych rzęs. Mówię to dlatego, że znam produkty, które ten efekt naprawdę dają. Natomiast jej ogromnym plusem jest bardzo fajna, naturalna szczoteczka z włókienek. Nie jest to szczoteczka plastikowa, w odpowiednim rozmiarze, ponieważ ona nie jest ani za duża, ani za mała. Ale to, za co ja ją kocham, to za przepiękny, głęboki, czarny odcień. Jeżeli szukacie czarnej, takiej smolistej maskary, którą o dziwo niełatwo znaleźć, ponieważ ja mówię tutaj o takiej naprawdę głębokiej czerni, to to będzie produkt dla Was. To jest produkt, który daje naprawdę taką luksusową, elegancką, głęboką czerń. Znowu, nie każdy to lubi, niektórzy wolą bardziej naturalny efekt, ale jeżeli szukacie takiego efektu, to sprawdźcie tą maskarę. Jednak mam 4 produkty do makijażu. Zużyłam też w takim mniejszym opakowaniu bazę rozświetlającą z marki Becca. Jest to First Light Priming Filter i to jest ta baza w odcieniu bardziej fioletowym, ściągającym poszarzały odcień ze skóry, poszarzały taki efekt zmęczenia. Nie jest to baza rozświetlająca z drobinkami, tylko właśnie ma dawać taki efekt wypoczętej, zdrowej skóry. Ja, słuchajcie, mam takie zdanie na temat produktów z Becca, że cokolwiek oni nie zrobią, jeżeli chodzi o produkty rozświetlające, to to zawsze będzie na 5 gwiazdek, ponieważ mam prawie wszystkie odcienie rozświetlaczy w pudrze, mam rozświetlacz w płynie, mam bazy rozświetlające i wszystkie te produkty są po prostu przepiękne. Jeszcze nie trafiłam na bubla, jeżeli chodzi o produkty rozświetlające z marki Becca. To jest właśnie taka baza, która jeżeli jesteście niewyspane, jeżeli Wasza skóra jest poszarzała, troszkę odwodniona, nie ma ładnego kolorytu, to nakładając ją pod makijaż, ona zyskuje takiego odświeżenia, takiego zastrzyku energii i dodatkowo makijaż, podkład czy to krem koloryzujący, który nałożycie na nią, lepiej się rozprowadza i też zyskuje takiej promienistości. Nie jest to baza, która w jakiś spektakularny sposób przedłuży trwałość Waszego makijażu.
Ja traktuję taki produkt jako przedłużenie mojej pielęgnacji. I zaczynamy ostatnią kategorię w tym filmie, czyli pielęgnacja twarzy. Bardzo często w filmach, zwłaszcza o pielęgnacji, czy to w prywatnych wiadomościach na Instagramie, dostaję pytania od Was, jakie filtry do twarzy polecam, ponieważ ja często mówiąc o składnikach aktywnych, takich, które uwrażliwiają skórę na słońce, wspominam o tym, że oczywiście filtry przeciwsłoneczne codziennie są obowiązkowe. No i dlatego właśnie pytacie, jakie filtry polecam i często Wam mówię, że ja najczęściej używam filtrów azjatyckich marki Biore lub Senka, bo faktycznie tak jest. I to jest już moje drugie bądź trzecie opakowanie tego produktu, to jest Biore UV Perfect Protect Milk Moisture SPF 50 PA+++. Filtr 50 nawilżający w bardzo lekkiej, płynnej konsystencji. Filtry azjatyckie słyną z tego, że mają bardziej luksusowe, bardziej eleganckie, komfortowe konsystencje, często od tych filtrów europejskich czy na przykład amerykańskich, chociaż będę fair, to się zmienia, wciąż powstają nowe technologie, wciąż powstają nowe produkty. No ale z tego słyną właśnie filtry azjatyckie, że mają te lekkie, przyjazne do stosowania konsystencje i tak jest też w tym przypadku. Dodatkowo ja go bardzo lubię, ponieważ on jest w bardzo przyjemnej cenie, kosztuje około 25 zł. I to jest mniejsze opakowanie, tu jest bodajże 25 ml i dość szybko się zużywa, ale cena jest przystępna, więc bardzo mi to nie przeszkadza. I to jest produkt, tak jak Wam mówię, do którego ostatnio wracam bardzo często, kupuję ponownie i już mam kolejny w użyciu, to jest zużyty, a na mojej toaletce stoi już nowy. Wspaniały pod makijaż, ponieważ jest lekki, jest dodatkowo komfortowy, delikatnie nawilżający. Zostawia raczej matowe, takie wygładzone wykończenie, nie ma tutaj żadnego połysku. Nie podrażnia mojej skóry, nie powoduje wyprysku, więc jak dla mnie bomba. Teraz bardzo zainteresowało mnie też filtry przeciwsłoneczne z marki Purito i pewnie w najbliższym czasie się na nie zdecyduję. Jak tak będzie, to Wam je pokażę, czy to na Instagramie, bo tam zwykle produkty pojawiają się nowości wcześniej niż na YouTubie, ale na pewno tutaj też o nich Wam powiem, ale to dopiero jak je kupię i przetestuję. Kolejne zużyte opakowanie produktu marki Cosrx Low pH Good Morning Gel Cleanser. Produkt sformułowany z odpowiednim pH dla naszej skóry, co jest bardzo ważne, ponieważ odpowiednie pH w produkcie oczyszczającym nie naruszy naszej bariery ochronnej skóry, a naruszona bariera ochronna to wypryski, podrażnienia, stany zapalne, więc tego nie chcemy. Tutaj dodatkowo jest olejek z drzewka herbacianego, jest pochodna kwasu salicylowego, czyli wszystkie składniki działające antybakteryjnie, oczyszczająco, które wspaniale działają na usuwanie niedoskonałości z naszej skóry. Produkt bardzo łagodny, chyba że macie uczulenie i występują na Waszej skórze podrażnienia po używaniu produktów z olejkami eterycznymi, to wtedy nie, ponieważ tutaj te olejki są. Ja bardzo lubię też jego zapach, bo to jest taki ziołowy, lekko eukaliptusowy zapach, który ja uwielbiam w kosmetykach, uwielbiam takie herbaciano-ziołowe zapachy. Wciąż do niego wracam, kolejne opakowanie również jest w użyciu i u mnie on się doskonale sprawdza jako produkt do porannego oczyszczania twarzy bądź do drugiego oczyszczania twarzy wieczornego po zmyciu makijażu. I mam też drugi produkt oczyszczający, jest to Bioderma Purifying Cleansing Foaming Gel z linii Sebium, bardzo dobrej linii w przypadku skór zapychających się, tłustych. Tutaj mamy rewelacyjny skład, ponieważ mamy cynk, który wspaniale działa na skóry trądzikowe. Jest też kwas mlekowy, czyli kwas z gamy kwasów AHA, które delikatnie złuszczają naskórek, ale jest to też kwas nawilżający. Natomiast jest to produkt, który zawiera SLS, który w przypadku niektórych skór działa drażniąco. Jest to zbyt mocny detergent, zbyt mocny oczyszczacz. Ja również staram się unikać SLS-ów w produktach do oczyszczania twarzy, ale jeżeli używam ich raz na jakiś czas, to nic się nie dzieje, a w przypadku tego produktu on tak dobrze działa na moją skórę, nie drażni jej, że lubię do niego wracać. Ja mam bodajże 3 takie właśnie małe opakowania. Lubię go zabierać ze sobą do podróży, ponieważ w podróży, czy to po locie samolotem, czy ogólnie ze stresu i z tych wszystkich emocji, moja skóra często wariuje i wiem, że w przypadku wielu skór tak się dzieje, więc taki produkt dogłębnie oczyszczający mi się często na wyjazdach przydaje, ale tak jak mówię, nie używam go codziennie, ponieważ ten SLS nie jest detergentem, który lubię mieć codziennie na swojej skórze. Z linii Sebium mam też dwa inne mini produkty, ponieważ ja miałam taki zestaw właśnie z tej linii Sebium do przetestowania. I tutaj mam Sebium Lotion, czyli taki tonik na bazie znów cynku oraz kwasu salicylowego. Kwas salicylowy jest idealnym kwasem, jeżeli chodzi o skóry z niedoskonałościami, ponieważ jest to kwas BHA, kwas rozpuszczalny w tłuszczach, który jest w stanie dotrzeć głęboko do porów i oczyścić je, a nie tylko jak w przypadku kwasów AHA pozbyć się tej zewnętrznej, zrogowaciałej warstwy naskórka. To był bardzo dobry, poprawny produkt, jeżeli chodzi o doczyszczanie porów, odświeżanie skóry. Jedyne, co mi w nim przeszkadzało, to bardzo mocny zapach. On tutaj ma fragrance na ostatnim miejscu w składzie, czyli sztuczną substancję zapachową, która nie jest potrzebna tak naprawdę. Oczywiście ja bardzo często doceniam piękny zapach kosmetyków, ponieważ to sprawia, że cała rutyna pielęgnacyjna jest dla nas taką trochę aromaterapią, jest czymś przyjemnym, jest takim rytuałem swego rodzaju, Ale bardzo często te substancje zapachowe, czy to sztuczne, czy to naturalne w przypadku olejów eterycznych, działają drażniąco na naszą skórę, powodują stany zapalne, powodują podrażnienia i bardzo często używamy kosmetyków i nasza skóra jest zaczerwieniona, piekąca, pojawiają się na niej takie drobne, czerwone kropeczki i tak naprawdę nie wiemy dlaczego. Bardzo często jest to spowodowane właśnie substancjami zapachowymi w kosmetykach. I ostatnim kosmetykiem z tej serii była Bioderma Sebium płyn micelarny, czyli odpowiednik płynu micelarnego, tak naprawdę siostra tego klasycznego różowego płynu micelarnego, który jest dla skóry wrażliwej, tylko właśnie w wersji z taką zieloną nakrętką, która jest przeznaczona dla skór bardziej tłustych. Bardzo w porządku, mimo wszystko jakoś wydaje mi się, że ta różowa Bioderma jest lepsza, jest delikatniejsza, jest łagodniejsza i trochę lepiej radzi sobie z doczyszczaniem przynajmniej mojej skóry twarzy. To jest bardzo indywidualna preferencja. Ja też płynów micelarnych nie używam bardzo często. Tak naprawdę mam takie fazy. Czasem używam ich codziennie do zmycia pierwszej warstwy makijażu bądź do zmycia tylko i oczu, a często od razu idę do olejków oczyszczających, czy to kremów, balsamów i na suchą skórę rozprowadzam taki produkt tłusty, emolientowy i rozpuszczam nim cały makijaż i wtedy zupełnie omijam ten krok w postaci płynu micelarnego, ale mimo wszystko lubię takie produkty mieć w swoich zasobach. Jeżeli miałabym wrócić ponownie do Biodermy, to zdecydowanie do tej różowej. I ostatni już produkt w tym filmie i też taki mini, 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 to jest Sephora Waterproof Eye Makeup Remover, dwufazowy produkt do demakijażu oczu. Możecie go kupić w Sephorze w różnych rozmiarach, to akurat był dodatek do zakupów. Jeden z lepszych dwufazowych produktów w miarę dobrej cenie. Nie jest to może najtańszy produkt, który można dostać na przykład w Rossmannie, w drogerii, ale nie jest to produkt bardzo drogi. Za kosmetyk bardzo skuteczny, który też nie podrażnia oczu wrażliwych. To jest taki produkt, który ma dwie fazy, trzeba go wstrząsnąć i wspaniale doczyszcza nawet wodoodporne tusze. I ja go bardzo lubię, bo nie muszę bardzo tutaj się namachać, szarpać, trzeć tych oczu. W przypadku, jeżeli zdecyduję się na jego używanie, co dla mnie jest bardzo ważne, bo nie lubię ciągnąć i podrażniać tej delikatnej skóry wokół oczu. Polecam, jeżeli Wasz makijaż oka składa się z dużej ilości wodoodpornych kosmetyków i szukacie czegoś, co szybko je rozpuści, to wtedy jak najbardziej. I to już wszystko na dziś. Dajcie mi znać, co Wam udało się w ostatnim czasie zużyć. Czy są takie produkty, które zużyłyście i od razu pobiegłyście do sklepu, żeby kupić ponownie kolejne opakowanie, bo nie możecie bez nich żyć. Takie perełki zawsze chętnie przyjmę takie rekomendacje. Jak zwykle oczywiście zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i do zaglądania do mnie na Instagram. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!